Siema, siema, ja jestem... <laughs> Co to w ogóle za powitanie? Siema, siema, ja jestem Zuzia i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj znowu nagrywam dla was vloga, jest poniedziałek, godzina dwunasta dwadzieścia sześć, ósmego marca. Poniedziałek, no poniedziałek, yy, mam przerwę właśnie między lekcjami i powiem wam, że dzisiaj mam jakiś taki strasznie nużący dzień. Miałam przed chwilą sprawdzian z angielskiego i czuję, że poszło mi fatalnie. E, mieliśmy do przeczytania taki tekst, e, który no, był według mnie dość trudny i do niego były tam jakieś pytania, zadania, no i później jeszcze jakieś tam zadania z gramatyki i powiem wam szczerze, że tak ciężko mi się czytało ten tekst z komputera. Założyłam sobie okulary, a i tak bardzo bolały mnie oczy i musiałam wręcz je mrużyć, żeby po prostu nie rozmazywał mi się ten obraz. Więc prawdopodobnie poszło mi fatalnie, ale trudno. Takie życie, no już się będę poprawiać, jeżeli będzie się dało, jeżeli naprawdę dostanę jakąś fatalną ocenę. Ogólnie nie mam na dzisiaj żadnych planów, jest Dzień Kobiet, więc może chciałabym sobie zrobić taki, wiecie, domowy Dzień Kobiet. Nie wiem, coś wymyślę, żeby po prostu spędzić dobrze ten dzień, tak żeby był dla mnie miły i fajny. Nie wiem, może pójdę, zrobię sobie później drzemkę, bo jestem trochę śpiąca. Tak, to zdecydowanie będzie bardzo miłe. Moja mama wczoraj kupiła czerwone pomarańcze, one jakby w środku są czerwone i smakują jak mandarynki, naprawdę. Wyglądają jakby, no, są czerwone, ale są takie bardzo mięciutkie i ta skórka na nich nie jest taka jakby sztywna. Wyglądam jak jakaś pani profesor w tych okularach. W ogóle się pomalowałam dzisiaj. Hmm? Ja się nie maluję na co dzień. Jak siedzę w domu, to tym bardziej. Ale dzisiaj jakoś tak miałam ochotę i stwierdziłam, że why not? Idę zajadać i będę się odzywać do was później. Planuję dzisiaj zrobić super dobry obiad, więc muszę wam to pokazać, bo ten obiad naprawdę będzie dobry, myślę. To będzie mac and cheese wegańskie, z wegańskim serem, który robi się samemu, więc ciekawa jestem, jak to wyjdzie. Będę wam dawać znać i będę wam wszystko pokazywać, bo myślę, że to naprawdę może wyjść super. Także do potem. Hejka, hejka! Wracam do was, robię sobie właśnie obiad! Tutaj gotuje mi się już makaron gryczany. Tak, przestawiam się teraz na makarony pełnoziarniste, nie będę jadła już pszennego, przynajmniej nie na razie. A tutaj będę gotowała e, marchewkę i ziemniaka. I to będzie moja baza do sosu serowego. Więc tak, gotuję warzywa, gotuję makaron i będę wam pokazywać, co robię dalej. Ok, odcedziłam moje warzywa i dodałam do nich tak, słodką paprykę, czosnek granulowany, sól, pieprz i płatki drożdżowe. Teraz to trzeba zmiksować i to ma mieć taką konsystencję właśnie rozpuszczonego sera, więc zaraz się przekonamy. Ok, okazało się, że jednak powinnam była tu jeszcze dać trochę oliwy i wody, więc właśnie to zrobiłam i dopiero teraz będę miksować. Wygląda to tak po zmiksowaniu. Dodałam jeszcze odrobinę soku z cytryny, bo brakowało mi takiego kwaskowego posmaku. Zobaczcie, jaką to ma konsystencję, normalnie jak ser.
Ja jestem naprawdę zszokowana, że to jest tak dobre i tak bardzo smakiem przypomina ser. No to wszystko dzięki płatkom drożdżowym, tak? Płatki drożdżowe właśnie mają posmak sera. Okej, no więc ogólnie rzadko się zdarza, żebym jadła obiad w moim pokoju, ponieważ no wolę jeść po prostu w salonie, ale jako że mój tata dzisiaj siedzi w salonie i rozmawia tam przez telefon, no to nie chciałam już go wyganiać. I zrobimy próbę testu tutaj, a później sobie pójdę, dokończę jeść w salonie. Wygląda to mega apetycznie. Po prostu no jak makaron w serze dosłownie, jak mac and cheese. Dobra, próbujemy. Już ten sos próbowałam i jest naprawdę nieziemski. Aż dziwnie, aż dziwne. Naprawdę to jest aż niesamowite, że to tak podobnie smakuje jak ser. Dobra, próbujemy. Z makaronem. Mmm. No to jest niesamowite, przysięgam. Jak to możliwe, żeby coś tak bardzo smakiem i konsystencją przypominało ser? Naprawdę, wow. I pomyślcie, o ile takie danie jest zdrowsze niż takie po prostu zwykłe mac and cheese. Ser jest bardzo kaloryczny, bardzo tłusty, no i niezdrowy po prostu w nadmiernych ilościach. A takie coś możecie jeść do woli, myślę, to są same ziemniaki i marchewka plus przyprawy, no i płatki drożdżowe, które są dodatkowo bardzo zdrowe. Naprawdę jestem zszokowana, musicie tego koniecznie spróbować. To było tak proste do zrobienia, banalne. Dam wam w opisie link do tego przepisu. Co za żenujący vlog. Ja wiem, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja praktycznie nic wam nie pokazałam w tym vlogu, a jest już godzina osiemnasta. Ale ja miałam dzisiaj taki nudny dzień, naprawdę. Nic kompletnie się u mnie dzisiaj nie działo. Miałam taki bardzo nudny dzień, lekcje od ósmej do szesnastej, jak to w poniedziałki. I po prostu, no tak, tak mi bardzo szybko uciekł ten dzień. Teraz sobie usiadłam przy biurku, ponieważ będę sklejać spinkę. Słuchajcie, spinka to jest z AliExpress. Ostatnio zrobiłam mega duże zamówienie na Ali. Bardzo dużo fajnych rzeczy zamówiłam i część mi już przyszła, ale to jeszcze nie wszystko, więc nagram haul zakupowy dopiero jak dostanę to wszystko i pokażę wam dopiero wtedy, bo naprawdę są to super rzeczy i mam nadzieję, że reszta rzeczy, które przyjdzie, będą tak samo super. Tutaj mam magiczny klej. Magiczny klej. Boże. Tutaj mam magiczny klej. Magiczny klej kropelka. Muszę podwinąć sobie chyba rękawy, żeby się nie uwalić. Tu mam papier w razie W. Dobra, biorę się do roboty. Ja nawet nie wiem, od czego mam zacząć. Jak ja mam to w ogóle skleić? Matko, ja nie wiem, ja nie wiem, co ja robię. Ja nie wiem, czemu to nie chce lecieć. Ja naciskam, a to nie leci w ogóle. Co za gówno. O, je, jest Boże, za dużo, za dużo, za dużo, za... Matko jedyna, matko jedyna! Co się dzieje? Czemu to jest takie rzadkie? To ma być takie rzadkie? Gdzie ta zatyczka głupia mi spadła? Hmm. Ja potrzebuję kogoś, kto mi będzie sklejał takie rzeczy. Matko, akcja życia, kurde, sklejanie spinki. Okej, coś tu się chyba dzieje, tak coś czuję. Gęstnieje ten klej, więc chyba zasycha. Dobra, sklejaj się. Kropelka. Kurde, najmocniejszy klej świata niby. Niech ktoś mi powie, jak ja mam używać takich spinek. Czemu moje włosy tak wyglądają?
Ja wyglądam jak jakiś struś po prostu. Struś? Czy kurczak? Te spinki są takie modne, a ja nie umiem tą spinką sobie związać włosów. Dobra, szukam tutorial. Jak spiąć włosy? Jak oni spinają tymi spinkami włosy? Ja mam strasznie grube włosy. Dobra, to jest druga spinka. <laughs> Teraz będziemy próbować z tą. Jak ja wyglądam w ogóle. Robię jeszcze raz. Kok na dole, taki zwinięty i spięty tą spinką po prostu. To musi być proste, ale ja nie widzę, co ja robię po prostu i mnie to trochę martwi. O! Czy ja spięłam? Spięłam coś! Dobra, czy to wygląda teraz dobrze? Czy ja mam jakieś zwidy? Nie wiem, nie wiem, ale zostawię to na razie tak. Ja mam zawsze strasznie dziwne wrażenie, że mam ogromną szyję, w sensie taką strasznie długą. Jakby, no, widać to, jaką mam długą tą szyję. I jak sobie zrobię tego koka, to zawsze ta szyja jest jeszcze dłuższa. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści, a ja właśnie będę robić trening. Treningu wam nie będę pokazywać, mogę wam wstawić link w opisie, bo ostatnio ktoś mnie pytał, co trenuję. Więc mogę wam wstawić linka do moich ulubionych trzech treningów, które sobie dzisiaj też wykonam. Nienawidzę ćwiczyć, ale trzeba, trzeba czasami. Mam nadzieję, że ta moja nienawiść w końcu przerodzi się w miłość, bo póki co no tej miłości do ćwiczeń nie ma, ale, ale liczę na to, że ona się pojawi. Siema, siema, jestem po treningu, wyglądam jak wyglądam. No, całkiem ładnie wyglądam dzisiaj w sumie. <laughs> Tutaj sobie rozmawiam z panią M K. M K.
M K, M K.
Co, chcesz coś powiedzieć ciekawego? Pozdrowić kogoś? Nie wiem. <laughs>
Fajny wazon dzisiaj kupiłam.
Taki wazon kupiła Marlena. Piękny. Za sześć złotych. Polecam.
No.
Przyszłam się z wami pożegnać. Ten vlog w ogóle nie miał żadnego ładu ani składu, po prostu jakieś wycinki z mojego dnia i moje bezsensowne gadanie. Ja najbardziej lubię nagrywać vlogi, dlatego że dla mnie jest to naprawdę bardzo fajna pamiątka, więc i tak go wstawię, nawet jeżeli jest nieogarnięty. Ale jest już naprawdę późno i, i tak, i planuję iść już po prostu spać. Zmyłam makijaż i w ogóle ogarnęłam się do snu, więc tak. Lecę w spanko. Jeżeli film się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę. <clears throat> Zapraszam Was też do subskrybowania mojego kanału i do kliknięcia w dzwoneczek, żeby być ze wszystkim na bieżąco. I też zachęcam Was, żebyście wpadli na mojego Instagrama Zuzia Bebel, ponieważ tam jestem najbardziej aktywna. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!